Witam wszystkich. Żarówki postojowe w Hondzie CR-V znajdują się pod błotnikami, co utrudnia ich wymianę. Wszystko obrazuje poniższy filmik. To auto posiada bardzo elastyczne nadkola, co pozwoli nam szybko i sprawnie wymienić żarówki. Przejdźmy więc do działania. Demontujemy plastikowe kołki, które przytwierdzają nadkole do karoserii, po czym odginamy tak, aby włożyć tam rękę, pod warunkiem, że mamy oryginalne nadkole. Zamiennik może nam się złamać. Przytrzymując nadkole jedną ręką, wkładamy drugą pod błotnik, tak żeby złapać za oprawę żarówki, po czym przekręcamy ją i demontujemy z lampy. Wyciągamy żarówkę, wymieniamy na nową oraz montujemy z powrotem. Aby zamontować ponownie nadkole, bierzemy cienki śrubokręt, wkładamy go pod plastikową osłonę naszego błotnika i wciskamy nadkole pod spód. Montujemy kołki podtrzymujące na właściwe miejsca i całą operację powtarzamy tak samo z drugiej strony.
Jak widać, żarówki zostały wymienione, wszystko działa, więc udało się. Dziękuję za uwagę.